Cześć, witajcie na kanale Szczytomaniak w kolejnym odcinku serii Największe górskie tragedie. W dzisiejszym materiale omówimy sobie dalsze losy historii braci Abałakow. Dzisiejszy materiał będzie trochę inny od większości materiałów na kanale. Nie będzie w nim zbyt wiele wątków górskich, ponieważ tym razem to historia bardziej kryminalna i to ona będzie stanowić główny motyw opowieści. Partnerem dzisiejszego materiału jest firma Surfshark V P N, która umożliwia szyfrowanie naszych działań w internecie, co zwiększa nasze bezpieczeństwo i pomaga to na przykład przy, e, zmienieniu wirtualnej lokalizacji. Mi to się przydało, kiedy podczas researchu do jednego odcinka dotyczyło to już bardzo starej sprawy, e, ze Stanów Zjednoczonych. Po prostu dany artykuł nie był dostępny dla Europy i właśnie dzięki V P N możemy zmienić naszą lokalizację i uzyskać dostęp do takiego artykułu. Może to dotyczyć także niektórych platform streamingowych albo wydarzeń sportowych. Surfshark V P N pomaga zachować także bezpieczeństwo w internecie, uniemożliwia śledzenie naszych działań w sieci, a gdy pobieramy pliki, nie pozostawiamy po sobie żadnych śladów. Jest to dobry sposób na zabezpieczenie swoich dokumentów oraz zwiększenie bezpieczeństwa w przypadku ataku hakerów. Pewnie zdarzyła Wam się sytuacja, że przeglądając w internecie jakiś produkt, na przykład buty trekkingowe, później wszędzie widzieliście je przez tydzień albo dwa tygodnie, wszędzie Wam się wyświetlał ten produkt w internecie i dzięki V P N czegoś takiego po prostu nie będzie, bo nie będą możliwe celowane reklamy, czyli reklamodawcy nie będą znali historii Waszej aktywności w internecie. Wpisując kod szczytomaniak otrzymacie osiemdziesiąt trzy procent zniżki oraz będziecie mogli korzystać przez trzy miesiące z V P N za darmo. Link do Surfshark V P N znajdziecie w opisie pod materiałem. Świat rodziny braci Abałakowów zmienił się czwartego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, choć wtedy jeszcze nie byli oni tego świadomi. To tego dnia N K W D zatrzymało w Moskwie Olega Korzuna, dwudziestoczteroletniego instruktora alpinizmu. Metody działań komisarzy śledczych N K W D były na tyle skuteczne, że Oleg załamał się i zaczął podpisywać kolejno podsuwane mu dokumenty, a były tam zeznania oskarżające radzieckich alpinistów o zdradę. Korzun w tych zeznaniach oskarżył Witalija Abałakowa o działania na szkodę radzieckiego alpinizmu. Sowiecki mistrz sportu miał wyżej stawiać własne cele i sukcesy oraz rozwój elity alpinistycznej niż propagowanie wspinania dla mas. Władze zorientowały się, że młodego Olega można wykorzystać do szerszej akcji i upiec kilka pieczeni na jednym ogniu.
Wtedy pojawił się temat zamachu, jaki mieli rzekomo przygotowywać kontrrewolucyjni terroryści z organizacji alpinistycznej. W wyniku przesłuchań Oleg przyznał się do wszystkiego, czego oczekiwało od niego N K W D. Zamach miał zostać zorganizowany na Placu Czerwonym, a on osobiście miał strzelać z karabinu maszynowego do trybuny oficjalnej podczas parady. Na pytanie, kto kierował planem zorganizowania zamachu, Korzun zeznał: Witalij Abałakow. czwartego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku władze zjawiły się w domu Witalija i Walentyny Abałakowów. Mężczyzna został aresztowany i zamknięty na Łubiance, gdzie od razu rozpoczęły się brutalne przesłuchania. Tortury przeplatały się z groźbami i nakazami przyznania się do zorganizowania zamachu na Placu Czerwonym. Witalijowi wybili zęby, uderzali też w kikuty stóp pozostałe po wyprawie na Khan Tengri. Przez wiele dni fabrykowane były zeznania stanowiące argumenty przeciwko alpiniście. Oskarżali go o propagowanie zachodniego sprzętu wspinaczkowego oraz współpracę z wrogami, za jakich zaczęto uważać zachodnich komunistów, takich jak na przykład Lorenzo Saladin, z którym wspinał się w latach trzydziestych. Witalij w końcu przyznał się do wszystkiego, podpisał zeznania mówiące o planowanym zamachu, o zwerbowaniu innych alpinistów. Głównie podawał podobno nazwiska osób, o których wiedział, że zostały już aresztowane, choć ten wątek jest dość niejasny i znalazłem źródła, w których niektóre osoby twierdziły, że Abałakow donosił i wydał alpinistów będących wciąż na wolności. Witalij przyznał się, że działał na usługach Gestapo. W jego zeznaniach nigdzie nie padło imię jego brata, Jewgenija. Ten z kolei starał się zebrać jak najwięcej informacji o miejscu pobytu brata, wysyłał listy i paczki, starał się pomóc jak najlepiej mógł, jednak przez kolejne miesiące alpinista pozostawał zamknięty w celi. Kiedy nadeszło lato, Jewgenij, wciąż pozostający na wolności, wyruszył w góry, jednak nie spotkał tam swoich dobrych kompanów. Niemal wszyscy czołowi alpiniści byli już więzieni lub rozstrzelani. Po dwóch ciężkich latach spędzonych w więzieniu odbył się proces Witalija Abałakowa, w wyniku którego został on uniewinniony i wyszedł na wolność w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Gdy opuszczał moskiewską celę, czekali na niego Jewgenij i Walentyna. Witalij wtedy poświęcił się swojej pasji i powrócił do alpinizmu, jednak stan jego zdrowia uniemożliwiał mu wspinaczkę, więc skupił się na pisaniu podręczników.
Z kolei Jewgenij został skierowany do szkolenia żołnierzy Armii Czerwonej w ośrodkach na Kaukazie, a w wolnym czasie poświęcił się swojej pasji, rzeźbiarstwu oraz malował górskie krajobrazy. Wojna, którą prawie dwa lata wcześniej rozpoczęły Niemcy, dotarła w końcu także do Związku Radzieckiego. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wojska Wehrmachtu ruszyły w kierunku Moskwy. Witalij zgłosił się na ochotnika do obrony ojczyzny, jednak ze względu na jego inwalidztwo odesłano go do domu. Z kolei Jewgenij Abałakow dołączył do specjalnej grupy znanej pod skrótem O M S B O N. Ich zadania były tajne, a o dalszych losach wojennych młodszego z braci wiadomo niewiele. Jego jednostka zajmowała się wykrywaniem szpiegów, a pod koniec wojny rozbijała jednostki U P A na terenie Ukrainy. Początkowo stacjonowała w Moskwie, a gdy stolica została obroniona, jednostkę skierowano na Kaukaz, gdzie jej celem było odparcie Niemców od złóż ropy, które ci planowali zdobyć. I tam Jewgenij w randze kapitana zajął się szkoleniem wojskowych z zakresu alpinizmu i jazdy na nartach. Kiedy wojna się skończyła, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Jewgenij Abałakow wrócił do zawodowej wspinaczki o wielkie cele. Marzyło mu się wejście na odkryty niedawno Pik Pobiedy, jednak Komitet Kultury Fizycznej i Sportu miał co do niego inne plany i wysłał go w mało poznany region Pamiru. Tam sowiecka ekspedycja pod przewodnictwem Jewgenija Bieleckiego i Abałakowa dokonała szeregu wejść na pięcio- i sześciotysięczne szczyty. Aż siedmioosobowa grupa zdobyła dziewiczy szczyt Karola Marksa i na wierzchołku zameldowali się wtedy najlepsi radzieccy alpiniści z tych, którzy przeżyli czystki i wojnę, czyli Jewgenij Abałakow, Jewgenij Bielecki, Aleksiej Ugarow, Aleksiej Sidorenko, Jewgenij Iwanow, później pierwszy zdobywca odznaki Śnieżnej Pantery, czy Anatolij Bagrow i Siemionow. Po powrocie z tej ekspedycji Jewgenij ponownie zaczął marzyć o wejściu na Pik Pobiedy, a także jego myśli kierowały się ku Himalajom. W radzieckiej prasie pojawiały się informacje, że Everest, najwyższa góra świata, wielokrotnie atakowana przez Brytyjczyków, może stać się celem ekspedycji Abałakowa. W kraju wielu wierzyło, że dla tego mężczyzny nie ma góry nie do zdobycia, a flagę Związku Radzieckiego i popiersie Stalina wniesie on na każdy wierzchołek. Walczący z problemami gospodarczymi kraj nie był w stanie wysłać ekspedycji w Himalaje i w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Abałakow ponownie został skierowany do Pamiru. Tym razem poprowadził grupę, która weszła na sześciotysięczny szczyt trzydziestolecia Z S R R.
Po powrocie do Moskwy alpinista zrelacjonował przebieg swoich ekspedycji i przedstawił odkrycia geograficzne, jakich dokonała jego wyprawa. Następnie nadszedł pamiętny rok tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy, początek tajemniczych wydarzeń, które zakończyły życie prawdopodobnie najwybitniejszego wówczas sowieckiego alpinisty. Wszystko zaczęło się dwudziestego trzeciego marca. Najpierw przyjrzyjmy się faktom, które zostały potwierdzone przez wiele osób. Jewgenij Abałakow brał udział tego dnia w sesji Wszechzwiązkowej Federacji Alpinizmu. Podczas niej przydzielono mu kierownictwo ekspedycji, której celem miało być wejście na pik Pobiedy, o którym marzył praktycznie od zakończenia wojny. Mimo wielu problemów, jakie wcześniej uniemożliwiały realizację tej wyprawy, mimo działań osób nieprzychylnie patrzących na Abałakowa, w końcu jego plan miał szansę zostać zrealizowany. Ekspedycja miała ruszyć już za dwa miesiące. Jewgenij tego dnia spotkał swojego przyjaciela z wojska, Jurija Artiszewskiego, który przyleciał do Moskwy z Tbilisi i to z nim postanowił uczcić dobrą nowinę. Około północy obaj udali się na stację metra Biblioteka imienia Lenina, skąd udali się w stronę dworca kijowskiego. Nie jest to duża odległość, zaledwie kilka przystanków. Tam na ulicy Izwoznej mieszkał ich znajomy doktor Georgij Bielikow, lekarz i alpinista, którego znali ze wspólnych wspinaczek. Dalszą część tych wydarzeń poznajemy z relacji właśnie Bielikowa. Odwiedziny podobno przebiegały radośnie. Według późniejszych zeznań goście przynieśli kilka butelek gruzińskiego wina i kilka godzin później doszło do tragicznych wydarzeń. Tak zrelacjonował je świadek tych sytuacji, doktor Bielikow. Według niego około godziny czwartej nad ranem dwaj przyjaciele wyrazili chęć wzięcia prysznica. W tym czasie doktor położył się i zasnął, a gdy się przebudził, nie widząc swoich kompanów, udał się do łazienki, gdzie wciąż leciała woda zalewająca pomieszczenie, a także korytarz. Zastał tam nieprzytomnych mężczyzn leżących na podłodze, próbował ich reanimować, jednak bez skutku. Obudził więc żonę i sąsiadkę, które wezwały pomoc. O godzinie piątej dwanaście lekarz stwierdził zgon. Uznano, że jego przyczyną było zatrucie tlenkiem węgla i według opisów tym lekarzem był prawdopodobnie Bielikow, bo nigdzie nie są wspominane żadne inne osoby, które przybyły w tym czasie na miejsce. Zła wentylacja i przeciążony bojler miały być podobno przyczyną tragedii. Tamtej nocy było zimno i wietrznie, więc podmuch, który wdarł się przez wentylację, mógł zdmuchnąć płomień. Żona Bielikowa prawdopodobnie spała całą noc, gdyż nie było żadnych informacji co do jej wyjaśnień z wydarzeń tamtej nocy. Z kolei sąsiadka zeznała, że w nocy udała się do toalety i odczuła wrażenie, jakby powietrze było tam duszne. Usłyszała wtedy szum lejącej się wody i dostrzegła kłęby pary unoszące się z nad drzwi łazienki.
Jednak nie mamy żadnych informacji, jak dokładnie wyglądał układ tych pomieszczeń i czy ta łazienka i toaleta były oddalone od siebie jakoś znacznie. Kiedy Witalij Abałakow usłyszał o tragedii brata i przyczynach tego wypadku, wykrzyczał: przecież to absurdalne! Podobne zdanie miała wdowa po Jewgeniju, Anna Kazakowa. Po tych wydarzeniach kobieta załamała się i od tamtych chwil celem jej życia stało się niestrudzone szukanie prawdziwej przyczyny tragedii jej męża. Podobnie jak Anna Kazakowa, także jej syn Aleksiej, wówczas siedmiolatek, w późniejszym czasie próbował dowieść zbrodni, jaka została dokonana na jego ojcu. Wspominał, że śledztwo nie rozwiązało niebieskich przebarwień, jakie znajdowały się na ciałach obu mężczyzn oraz śladów walki w łazience, jakie odkryto. Duże podejrzenie wzbudził także fakt, że Kazakowa, kiedy zobaczyła ciało swojego męża, stwierdziła, że było ono pozbawione klatki piersiowej oraz żołądka. Dlaczego? Wiele pytań pozostało bez odpowiedzi. Co ciekawe, władze początkowo nie chciały przeprowadzać żadnego śledztwa, w końcu pod naciskiem niechętnie zgodziły się na przyjrzeniu sprawie. Ciała z mieszkania Bielikowa szybko zostały zabrane i dopiero po kilku tygodniach rozpoczęto dochodzenie. W raportach śledczych często podkreślane było upojenie alkoholowe mężczyzn, a całą sprawę uznano za rozwiązaną i zamknięto po kilku miesiącach dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Znajomy Jewgenija, profesor Letawiet, głośno zastanawiał się, jak to się stało, że w mieszkaniu tlenek węgla zabił dwóch mężczyzn, a pozostali lokatorzy byli zdrowi, bez żadnych oznak pogorszenia stanu zdrowia. Gaz nie wybiera, albo wszyscy lokatorzy mieszkania powinni umrzeć, albo wszyscy powinni pozostać przy życiu, mówił. Jednak i on nie drążył później tego tematu i zaakceptował bez sprzeciwu wersję prokuratury. Jakie jeszcze pytania nasuwają się wobec wydarzeń z nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego marca? Po pierwsze, dlaczego Jurij i Jewgenij kąpali się wspólnie? Przecież naturalne byłoby, że dwaj mężczyźni zrobiliby to oddzielnie. Po drugie, dlaczego Georgij poszedł spać i nie interesował się swoimi gośćmi? Po trzecie, dlaczego zmarli nie mieli charakterystycznych objawów świadczących o zatruciu gazem, mieli za to niebieskie przebarwienia skóry, czyżby ktoś mógł ich otruć? Po czwarte, dlaczego mężczyźni nie próbowali wydostać się z łazienki, kiedy pojawiły się objawy zatrucia? Istnieje bardzo małe prawdopodobieństwo, że obaj mężczyźni stracili przytomność dokładnie w tym samym czasie, a gdyby przecież pojawiły się jakieś objawy, no to chociaż jeden z nich próbowałby się uwolnić. Anna Kazakowa zwróciła uwagę na dziwny, nagły awans doktora Bielikowa, który miał miejsce niedługo po tych wydarzeniach.
Na jednej z rosyjskich stron poświęconych alpinizmowi znalazłem informację, że Georgij Belikow był związany z okrytym złą sławą laboratorium toksycznym M G B w Moskwie, w którym badano właściwości różnych trucizn. Ciekawe jest też to, jak radziecka prasa zachowała się wobec tragedii idola wielu obywateli. Otóż informacja o śmierci Jewgenija została podana dopiero w dniu pogrzebu i przeszła niemal bez większego echa, choć zachodnie B B C już w dzień jego śmierci opublikowało informację o tragedii, jaka spotkała alpinistę. Związek Radziecki w tajemniczych okolicznościach stracił swojego najlepszego wspinacza i odkrywcę gór, Jewgenija Abałakowa. Dlaczego więc sowiecka prasa nie chciała tej tragedii poświęcić więcej uwagi? W takich wypadkach zawsze nasuwa się pytanie, jaka mogła być teoretycznie przyczyna zamachu na życie Jewgenija. Kto mógłby mieć jakiś w tym interes? Jego syn Aleksiej uważał, że ojciec stał się niewygodny dla władz, gdyż marzył o podboju Himalajów i otwarcie mówił o planach zdobycia Everestu i K dwa, a to oczywiście łączyło się z nawiązywaniem kontaktów z zachodnimi alpinistami. W tamtych latach wyprawom w Himalaje towarzyszyli oficerzy łącznikowi, którzy byli wojskowymi. Pośród uczestników zachodnich wypraw również nie brakowało osób związanych z wojskiem czy z wywiadem. Wystarczy wspomnieć tutaj Johna Hunta, kierownika słynnej ekspedycji na Everest, podczas której Edmund Hillary zdobył najwyższą górę świata. Pewnie mało osób wie, że Hunt był generałem armii brytyjskiej. Z kolei podczas wyprawy amerykańskiej na K dwa uczestnikiem był George Bell, fizyk jądrowy z Los Alamos. Jewgenij Abałakow podczas wojny działał w służbach specjalnych O M S B O N, mógł więc posiadać tajne informacje, a dla władz mogłyby one okazać się kłopotliwe. Brał on także udział wielokrotnie w ekspedycjach poszukujących złóż uranu na terenie Uzbekistanu, Kazachstanu czy Kirgistanu. Uran został wtedy odnaleziony, a cała akcja była ściśle związana z tajnym radzieckim programem atomowym. Poszukiwania uranu, w których brał udział alpinista, osobiście nadzorował sam Ławrientij Beria. Patrząc zatem całościowo jak na sowieckie standardy, Jewgenij mógł wiedzieć stanowczo za dużo, aby żyć spokojnie. Mężczyzna przez lata szkolił dziesiątki, jeśli nie setki radzieckich wojskowych. Posiadał więc informacje, które po przechwyceniu przez zachodnich agentów mogłyby okazać się bardzo niebezpieczne. W swojej książce Aleksiej pisze: Śmierć Abałakowa i Arciszewskiego ma nie tylko wyraźnie zbrodnicze, ale być może także polityczne konotacje, ponieważ są w nią bez wątpienia zaangażowane wysoko postawione siły i takie, które miały w tym swój interes. A polityka w Rosji to śmiertelnie niebezpieczna sprawa.
Jedna z teorii, przyznam szczerze, że dość absurdalna, mówi o tym, że to brytyjski wywiad był odpowiedzialny za wydarzenia z dwudziestego czwartego marca, gdyż tak świetny alpinista jak Abałakow stanowił duże zagrożenie w wyścigu o pierwsze wejście na Everest i postanowiono wyeliminować mocną konkurencję. Anna Kazakowa, która później używała już nazwiska Abałakow, przy każdej możliwej okazji podczas spotkań z ludźmi z wierchuszki politycznej nie omieszkała pytać i prosić o ponowne śledztwo w sprawie jej męża. Pisała ona nawet listy do Nikity Chruszczowa w tej sprawie, otwarcie twierdząc w nich, że jej męża zamordowano. Z kolei Witalij Abałakow, który początkowo nie wierzył w oficjalną wersję wydarzeń, później zmienił zdanie i pytany zawsze podkreślał, że jego brat zginął na skutek zatrucia tlenkiem węgla. Co ciekawe, krytykował on nawet działania Anny, która walczyła o wznowienie śledztwa. Mimo inwalidztwa po latach Witalij powrócił do alpinizmu, osiągając spore sukcesy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku dokonał tego, o czym marzył jego brat. Jako pierwszy wszedł na pik Pobiedy, między innymi za to wydarzenie rok później dekretem Prezydium Rady Najwyższej Z S R R Witalij Abałakow został odznaczony Orderem Lenina. Później wielokrotnie podróżował za granicę jako wykładowca i delegat konferencyjny. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku został wybrany na członka zarządu Stowarzyszenia Z S R R Austria i przewodniczącego jego Komisji do Spraw Stosunków Sportowych. Witalij jest znany także z wynalezienia sprzętu wspinaczkowego oraz słynnego punktu asekuracyjnego o nazwie Abałakow, który zapewne znają wszyscy alpiniści. Na jednym z rosyjskich forum znalazłem informację alpinisty radzieckiego, który napisał: w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku podczas jednej z prelekcji po wykładzie Witalija, na którym znajdowało się sporo Polaków i Czechów, wielokrotnie dopytywali go oni o śmierć jego brata. Wówczas Witalij jednoznacznie podkreślał, że to był wypadek. Anna Abałakowa spotkała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku Jurija Andropowa, któremu oświadczyła, że nie wierzy w przypadkową śmierć swojego męża i zeznania Belikowa. Andropow spojrzał wtedy na kobietę i odpowiedział: no cóż, a my w nią jednak wierzymy. Jurij Andropow był wieloletnim szefem K G B i prawdopodobnie jeśli ktoś znał prawdę o wydarzeniach z nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego marca, to na pewno on był jedną z tych osób.
Jewgenij Abałakow zginął w wieku czterdziestu jeden lat. Jakże różne były charaktery i drogi obu braci, a jednak połączone wspólną górską pasją. Ciekaw jestem waszej opinii na temat tej historii. Z jednej strony Witalij wierzył w możliwość wypadku jego brata, a z drugiej strony pozostaje naprawdę wiele pytań bez odpowiedzi. W dwa tysiące trzecim roku doktor Bielikow po raz kolejny poruszył temat wydarzeń sprzed ponad pięćdziesięciu lat i po raz kolejny zeznał, że tamtego dnia zdarzył się wypadek. Dziękuję za oglądanie do końca i do zobaczenia na szlaku oraz w kolejnym materiale. Cześć!